Yy, już wam mówię, jak przeżyć, kurwa, jak spędzić dzień za piętnaście złotych, nie? Bo dzisiaj postanowiłem ograniczać wydatki i wydam tylko piętnaście złotych na Tigera i kurwa, a właśnie miałem jeszcze tego. Coś, a dobra, mniejsza o to. Mm, Akurat nie jestem głodny teraz, mm, najem się Tigerem, także kurwa ten, yy, normalnie za piętnaście taka, nie? Czyli dzisiaj, b- teraz będzie Tiger, dawajcie kurwa na buty, kurwa, bo nie będę na bosaka popierdalał. No, ale to tak uprzejmie Pato zapytał jak zwykle. No, chuj tam z tym, nie? Pato nie przeklina, pić ci się kurwa chce, żurze. Jesteś w sklepie, kurwa, nie rób siary. Ludzie, kurwa, czekają w kolejce, a ty jesteś żurem, kurwa. No. Ogólnie to fajne ciuchy mają, a ja się ubieram jak żur, jak menel, kurwa, nie? Pozdrawiam Cekola, nie? Nie no, koszulka akurat jest spoko. No dobra. Czyli dzisiaj spędzamy dzień za piętnastaka, nie? Normalnie. Gdzie jest kurwa Koko?